Witajcie na kolejnym wideo. X5308F. Switch od firmy ip-com. Zobaczymy, co to jest. Przyda mi się, bo planuję swoją domową sieć zbudować w oparciu o urządzenia, które obsługują do 10 gigabitów transmisji. Czyli wychodzimy z sieci gigabitowej, przechodzimy na 10-gigabitową. Oczywiście w tej chwili mam tylko tego switcha. Niedługo będę musiał sobie jeszcze zamówić kartę sieciową do komputera stacjonarnego, która obsłuży 10 gigabitów. No i będę musiał pomyśleć o Wi-Fi 6, bo większość moich urządzeń pracuje jeszcze w standardzie AC, a niektóre nawet w standardzie N. Dlatego pierwsze, co zrobimy, to rozpakujemy tego switcha, zobaczymy, co on potrafi, czego wymaga i do czego możemy go użyć. Także zapraszam na film. Czas rozpakować tego switcha. Zobaczmy, jak on wygląda. Także otwieramy pudełeczko. No, mamy tutaj ładnie zapakowane. Jest jakaś pianka, także na pewno to nie latało w środku. Piankę sobie ściągniemy. Wypakujemy, zobaczymy, jak on wygląda. Folia. Dobra. Coś takiego. MGT to jest pewnie management. Mamy tutaj jeszcze port konsolowy. 10-gigabitowa dioda sygnalizuje, że mamy 10 gigabitów. Jest 2,5 łamane na 1 gigabit. No i activity. Oczywiście prędkość jest zależna od modułu, z jakiego skorzystamy. No i tutaj mamy wszystko ładnie zaślepione, żeby się nie zabrudziło. Super, portów jest 8 sztuk. Zobaczmy sobie z tyłu jeszcze, jak to wygląda. Z tyłu, jak widać, mamy tylko jedno wyjście zasilające. Nie ma tutaj żadnej redundancji, jest tylko jedno wyjście. Od spodu w zasadzie nic tutaj więcej nie mamy. Mamy tutaj też otwory do wentylacji, ale nie widzę, żeby był tu wentylator.
Z tej strony też mamy otwory wentylacyjne. Widzę zasilacz przez te otwory, ale wentylatora tutaj żadnego nie widać póki co. Mamy tutaj jeszcze przycisk reset. Porty wszystkie są 10-gigabitowe, SFP+. Co dalej? Musimy go podłączyć, zobaczyć, czy będzie do niego jakiś dostęp, czy tutaj w ogóle jakieś menu jest, czy tylko można nim zarządzać w chmurze od IP-com, bo tak na opakowaniu jest napisane, jest to switch, którym można zasilać, którym można zarządzać za pomocą chmury, ale to zaraz sobie zobaczymy. Cloud Management Switch with 8 port 10 GB SFP+, X5308F model. Także podłączymy go sobie i zobaczymy, co on potrafi, jak będzie nam działać. Kabelek do managementu i możemy go podłączyć. Jeszcze sobie tylko zerknijmy, jak to wygląda tutaj. Widzę, że w pudełku coś jeszcze jest na pewno, bo tutaj mamy jeszcze osobną tak jakby szynę, ale to chyba tylko kabelek jest, tak? Kabelek i uchwyty do montażu rakowego. I to wszystko. Dwa uchwyty. Kabelka już nie będę odpakowywał, bo mam taki kabelek, więc nie muszę tego robić. Dobra, możemy przystąpić do konfiguracji. Wyciągnę sobie jeszcze tylko instrukcję, żeby zobaczyć, jaki jest adres dostępowy, o ile w ogóle jest jakiś. I przystępujemy do konfiguracji, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Dobra, pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście sprawdzić adres dostępowy do switcha, jaki tutaj będzie. Jest tutaj jakaś instrukcja od IP-com. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Wygląda na to, że jest tutaj jakiś adres dostępowy. Mamy pierwszy punkt. Podłącz kabel do portu management w switchu. Oczywiście kabel ethernetowy. Później nadaj adres IP z klasy 10.16.16. Tutaj mamy jakikolwiek. To wtedy, jak już dodamy adresację na karcie sieciowej w komputerze, management do switcha to będzie 16.168. Tu mamy jeszcze maska podsieci 255, 255, 255, 0. I powinniśmy mieć do niego dostęp. No dobra, spróbujmy. Zobaczymy, czy nam się to uda. A więc tak. Pierwsze co to kabelek. Kabelek do managementu wpięty. Podpinamy zasilanie do switcha. Switch, jak widać, już się uruchomił.
Dioda się pali na zielono. Wejdziemy sobie tutaj w ustawienia karty sieciowej. Ethernet. Zmień opcję karty. Tutaj zobaczmy sobie we właściwościach karty sieciowej. No i wprowadzimy sobie z tej kartki adresację. I to będzie tak: 10, 16.20 na przykład. Może to być jakikolwiek adres z tej klasy adresowej. Za chwilkę powinniśmy otrzymać dostęp do naszego urządzenia. Otwórzmy sobie przeglądarkę internetową. No i tak jak tutaj adres managementu to będzie 16.168. 10.16.16.168. Otrzymaliśmy dostęp. Tutaj musimy sobie język zmienić, ale widzę, że jest kłopot. Język jest tylko chiński. Byłem przekonany, że będzie w tym sprzęcie język angielski już wgrany. To troszkę komplikuje sytuację, bo ja nie znam chińskiego. A jako że uczyć się chińskiego raczej nie zamierzam, rozwiążemy sytuację inaczej. Będziemy musieli się połączyć po prostu z internetem i skorzystamy z jakiegoś narzędzia tłumaczącego i zobaczymy, czy do tego switcha jest soft, czy raczej firmware w wersji angielskiej, bo chiński mnie troszkę nie urządza. Szkoda, że nie ma tutaj języka choćby angielskiego. Bardzo by to pomogło. Dobra, wejdziemy sobie na stronę internetową ip-com i zobaczymy, czy w ogóle mają wersję po angielsku. Ale jeżeli mają na swojej stronie to, no to myślę, że wprawny komputerowiec sobie z tym poradzi z wgraniem języka angielskiego. Nie powinien mieć problemu. Zwłaszcza jeżeli skorzystamy z automatycznego narzędzia tłumaczącego. Musimy coś tutaj pokombinować. Dobra. Tylko co? Pytanie, a spróbujmy admin. Oczywiście w instrukcji nie ma informacji, co tu należy wpisać. No ładnie to wygląda menu, już widzę, ale jest po chińsku nadal, więc myślę, że tutaj nawet nie znajdziemy opcji zmiany języka. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to poszukanie nowszego firmware. Co do języka, to nawet jak jest chiński, możecie sobie włączyć jakiś translator, który wam stronę tłumaczy.
Tymczasowo oczywiście tylko. Dajmy tłumacz. I on nam to nawet na polski przetłumaczy. Ale ja bym chciał mieć w języku bez tłumaczenia, czyli od razu chciałbym mieć w oprogramowaniu język. Bo to translatory też tak nie są dokładne i widzicie też tutaj popsuły trochę grafikę. CSS-a rozwaliły na stronce IP-comu. Więc wpiszemy sobie model, zobaczmy, czy producent wydał nowszy soft do tego, firmware nowszy. Może wydał, nie wiemy o tym na przykład. To jest taki całkiem fajny switch 10-gigowy, wszystkie porty 10 gigabitów, to taki operatorski wręcz sprzęt. I tutaj jest jakiś dział download. O dziwo, pomimo tego, że switch jest całkowicie po chińsku w środku oprogramowanie, to instrukcja jest tylko i wyłącznie po angielsku. Taka ciekawostka. Nie ma tu innych języków, jest tylko po angielsku. Jest firmware. 2024 rok, a stare firmware jest chyba z 2000, nie wiem, 21, no tu mi czas systemowy pokazuje. Nie wiem, gdzie tutaj nawet za bardzo wejść, żeby coś zobaczyć. Bo tutaj na przykład ostatnia opcja to jest wyobrażam sobie. <laughs> Tak tłumacz to przetłumaczył z chińskiego. Lista urządzeń, no to chyba dobrze przetłumaczył. Wyobrażanie urządzenia, coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że uda nam się wgrać w ogóle ten soft, gdzie tutaj jest to miejsce, żeby go wgrać. Dobra, ściągnięty, super. Mamy już firmware ściągnięty. I zobaczmy sobie, no co, release. Na pewno będziemy przy nim jakiś release wrzucony. Jakaś lista, co było zmienione ostatnio. Jest Firmware Upgrade Note to się nazywa. Czy jest po angielsku? No skoro w tytule jest po angielsku, no to chyba po angielsku będzie, nie? Nie uważacie? Nie ma tu za bardzo info na ten temat. A, widzicie w tytule. Firmware jest EN, wersja 0.1, angielska. No i teraz szukamy menu w switchu. Gdzie to wgrać? Bo to jest właśnie bardzo dobre pytanie. On mi to jakoś tam przetłumaczył, ale no niektóre tutaj są rzeczy nawet dobrze przetłumaczone, ale większość chyba źle. To jakieś coś się włączyło po chińsku, zgasło, nie wiem co to było. Router przełącz, bezprzewodowy układ. Tu jakaś widzę topologia mi się powinna pojawiać, tylko to się pojawia. Zarządzanie cybernetyczne. <laughs> Kurde, jak to tu tłumaczy. Masakrycznie tłumaczy.
Serwer DHCP, on to oczywiście przetłumaczył jako przekaźnik DHCP, no, podsłuchiwanie DHCP. IGMP to jest do multicastów, ustawienia, no tutaj gdzieś to powinno być, tylko weźcie teraz tutaj w to trafcie. Tutaj zarządzanie portem, diagnostyka sieci, zarządzanie chmurą, może to tu gdzieś jest. Urządzenie może zarządzać za pomocą interfejsów platformy chmurowej IP-com. Wykrywanie tracert, zarządzanie, aktualizacja jest, znaleźliśmy to menu, aktualizacja, zarządzanie, dobra, mamy coś. Importuj oprogramowanie, to chyba to będzie. Aktualna wersja oprogramowania 65 30 22 2, a my mamy wersję 22.7. Super, dobra. Jest szansa, że się uda. A jak tu kliknę aktualizacja, to on sobie z neta pobierze? Nie, trzeba wybrać dokument. Dobra. No dobra, spróbujmy. Jasne. <laughs> Trochę się boję. Aktualizuję pliki konfiguracyjne. Lepiej go teraz prądu nie wyłączać, bo się zepsuje. To jest konfiguracja chyba, to nie jest to. Ale zobaczymy, dobra. No czekamy jeszcze, czekamy. Trochę to potrwa, widzę, że długo to zajmuje. O! Wywaliło błąd. Najprawdopodobniej to było do aktualizacji konfigu, a nie do aktualizacji softu. No chyba że jest też po chińsku, bo też tak może być. Dobra, spróbujmy to znaleźć jeszcze raz. Damy tutaj import tym razem. Wybierz dokument. Musimy trafić któryś ten plik. On musi być właśnie do wgrywania softu. Spróbujemy z tą opcją teraz. Może się uda. Nie wiem, czy to idzie. Kliknąłem, czy nie kliknąłem. Tu jakiś błąd wyskakuje. Proszę wybrać właściwy plik. No ale co jest? Dobrze chyba robię. CFG pliki to są konfiguracyjne. A może on się wgrał. Aktualna wersja 65 32 2 2. I może trzeba go po prostu odpalić ponownie. Reboot. Dobra, uruchom ponownie damy. Może on się już wgrał, a tylko wystarczy go odpalić ponownie. Niech się uruchomi ponownie. Zobaczymy. Jeżeli będzie po angielsku, no to będę szczęśliwy. Bo ja nawet nie wiem, czy ja wgrałem ją, cały ten firmware przez import, przez aktualizację, bo te pozamieniane są chyba tutaj. Nie wiem, czy dobrze przetłumaczone w ogóle. Ale na 99% ta pierwsza opcja, aktualizacja, służy do wgrywania firmware. No i nie ma. Dlaczego? Co ja mam zrobić?
Ja nie wiem, co ja mam zrobić już teraz. Niektóre ogólnie switche nie lubią, jak jest długa nazwa pliku. Może to być przyczyną, że się nie wgrał ten sofcik. Plik jest bin. Dajmy mu na przykład, nie wiem, soft.bin. Może to być przyczyną tego, że się nie wgrał. Spróbujmy. No wygląda, że to jest ta opcja, bo tak sobie to tłumaczyliśmy wcześniej, tutaj tym tłumaczem. No to jest tylko uruchom ponownie, odzysk pliku CFG. To jest lokalna kopia, która nam zapisuje plik CFG z konfiguracją. Kopia zapasowa w chmurze. Import. Nie wiem, do czego służy import. Oprogramowanie importuj. No ale jak próbowaliśmy, to wygląda, że to jest plik CFG. On tutaj próbuje importować, bo wrzucaliśmy mu plik bin i był problem. To nawet nie pokazuje wszystkie pliki, tylko pokazuje typ pliku, który chcemy zaimportować, ale nie pozwala nam zaimportować binarki. Widzicie, przetłumaczył mi miękki bin, dobra. No i tu błąd jakiś wyskakuje. Proszę wybrać właściwy plik, czyli to jest do pliku CFG. Jeszcze raz damy aktualizację, ale teraz bez tłumaczenia, bo może coś miesza ten tłumacz też. Czyli zmieniliśmy nazwę jego, tłumacza wyłączyliśmy, dajemy teraz tutaj ścieżkę do pliku. Jeszcze raz, widzicie, nazwa jest na softbin zmieniona. I OK. Zobaczymy, czy pójdzie. Oby poszło. Bo ja ten sprzęt muszę mieć w języku zrozumiałym dla mnie. Jeżeli tu się nie uda odpukać, to jedyna nadzieja to będzie chmura. Połączymy się przez chmurę z tym sprzętem. Może za pomocą chmury da się jakoś wgrać nowsze oprogramowanie. Czasami tak jest. Dostęp do chmury jest w... Gdzie on tu jest? Tutaj. Nie, no chmura jest po chińsku. Masakra. Chmura po chińsku. Wgraj się, błagam, wgraj się, konfigu. Nie konfigu, tylko sofciku. Wgraj się. Proszę cię o to. Bo inaczej leżymy. Trzeba będzie chińskiego zacząć uczyć. Przetłumaczyło? Przetłumaczone, super, udało się. Działa bez tłumacza, wreszcie. Dobra, logujemy się. Udało się wgrać za drugim razem firmware. Nie mam pojęcia, dlaczego za drugim razem, ale się udało. Ja pierniczę, myślałem, że będę miał po chińsku switch. Taki wypaśny. 10-gigowy. Ale fart. Dobra, super, udało się wgrać. Dobrze zrobili po angielsku. Cloud Management. Tak, jest ten Cloud Management po angielsku jednak. Widzicie, tutaj jest domena inna imsen.jp, czyli IP, sorry, nie JP, tylko IP-com. Jest po prostu po angielsku, a na stronie głównej jest tylko podana ta chińska. Powinni też tam podać jakąś flagę, dodać, że tam po prostu można sobie zmienić czy coś. Fajnie by było. A ta domena jest dostępna tutaj na stronce konfiguracyjnej. Jak już skonfigurujecie go i wgracie soft, czy sofcik, który Wam pozwoli uzyskać język angielski. Super, że to jest. Dalej. Switching. Mamy tutaj serwer DHCP, jest DHCP Relay, Snooping, VLAN ID. Kurczę, no nie mam za bardzo sprzętu, żeby Wam to wszystko potestować. Będzie sprzęt dodatkowy do 10 giga, to wtedy sobie jeszcze zrobię film. IGMP Snooping, czyli tak, dobrze myślę, on powinien sobie dać radę z IPTV. Można by z niego zrobić, najprawdopodobniej można z niego zrobić coś w stylu routera PIM. Ale oczywiście to bym musiał przetestować, bo pewności nie mam stuprocentowej. Mamy tu jeszcze zakładkę routing, ARP, serwer DHCP. Wrzuciłem sobie jakiś serwer testowo, tak żeby zobaczyć, czy działa. No i no nie przetestuję Wam tego, bo nie mam modułu SFP właśnie, żeby włożyć, żeby zobaczyć. Będzie moduł, to wtedy się pobawimy, sprawdzimy jego wydajność też tego sprzętu, jak on zachrzania. No zbudujemy sieć po prostu 10-gigową od podstaw. Rezerwacja adresów DHCP. No wszystko to, co podstawowy sprzęt powinien mieć, a nawet trochę więcej. Wsparcie dla IPv6. Nie wiem, ile procent sieci w tej chwili używa IPv6. Nie wiem, jak to się sprawdzało. Ile procent IPv6. Gdzieś tam pojawiała się taka informacja, ile procent na świecie. Bo po angielsku to musiał pisać. A nie, no 28%, 17% w 2015 roku, 28% łączy internetowych będzie używać IPv6. Jest to możliwe? Nie wiem, wątpię jakoś to. No ale dobra, nie wnikam. Ale na przykład w Polsce największy operator chyba oferuje możliwość korzystania z IPv6 już. ACL-ka z MAC adresami. Dodajecie sobie wasze MAC adresy jakiegoś hardware'u gdzieś na wejściu za portami SFP, żeby wam się jakiś koleś nie wbił. I tu też można sobie dodać filtrowanie MAC adresów. Dobra. No ma to, co jest potrzebne. O, nawet więcej niż to, co jest potrzebne. Jest tutaj jeszcze jakiś attack defense.
Co to jest? Port, a na każdego portu można sobie osobny zrobić taki jakby firewall. Kurde, to nawet jest fajne. Mamy nawet obronę przed atakiem typu DOS. Tutaj jest, widzę, check ICMP v4 fragmented packet. Ej, no to jest fajne. Mamy tutaj troszkę tych opcji, jak widzicie. MAC address, attack defense nawet. No jak ktoś wam podrobi MAC adres, to trochę lipa się robi wtedy, nie? No ale co, tu wystarczy dać tylko enable. Nie ma tutaj MAC address, attack defense, enable. Nie wiem, jak to działa, wiecie, bo wydaje mi się, że obrona przed atakiem, przed MAC address attack działa w ten sposób, że sprzętowo jesteśmy jakoś powiązani zarówno z MAC adresem, jak i z hardwarem, ze sprzętem, który jest po drugiej stronie. Ale tu jest tylko po prostu opcja MAC discard enable. A może to działa tak, że na przykład jak na porcie pierwszym dojdzie do takiego ataku MAC, czyli ktoś zamieni urządzenie, czy podszyje się pod MAC adres jakiś, to on wtedy orientuje się, że jest inny hardware, po jakiejś, nie wiem, procesorze, czy po jakiejś różnicy potrafi to zbadać i robi discard, czyli ten MAC adres jest tak jakby wyłączony wtedy. No tu jest jakiś znak zapytania, niby coś się tu uruchamia. With this function enabled, the port discards the received unknown messages. No coś tu jest, że niby wywala jakieś takie nieznane informacje, ale tak trochę mało dokładnie jest to opisane, ale by trzeba było przetestować. Najprościej podłączyć jedno urządzenie pod pierwszy port przez SFP, później wziąć drugie jakieś inne urządzenie, inny vendor, zmienić MAC adres na taki sam i zobaczyć, czy wypieprzy je. Ale kurde, jestem i tak w szoku, że tu jest coś takiego. O, SNMP jest, to wiadomo. To jest podstawa. Możemy sobie tutaj to urządzonko jakoś zdalnie monitorować. Permission control. No jest tutaj community list, możemy sobie dodać go do jakiegoś programu typu, nie wiem, Zabbix czy do jakiegoś innego. Super, że to jest, bo to jest podstawa i na filmie właśnie o budowie takiej sieci 10-gigowej na pewno sobie go tutaj skonfigurujemy. System time oczywiście źle ustawiony, bo mi się nie chce go ustawiać, bo to jest tylko film na razie, żeby wam pokazać, co on tutaj ma. Ten sprzęt. Wow, 90% CPU. Ale to chyba nie u nas. To wydaje mi się, że jak był w fabryce jeszcze, może go tam testowali na przykład, żeby zobaczyć, czy nie przegrzewa czy coś, nie? Bo ja przypominam, że on jest chłodzony pasywnie, on się W sumie to się nie grzeje. Jest lekko taki cieplutki, ale to leciutko naprawdę, może z 25 stopni ma. Pasywnie schłodzony. Nie ma żadnych wentylatorów. Cichutki. Do mieszkania idealny. History, alarm, event log. Nic się tutaj nie eventowało. Co to jest? Global Map Visualization. Global Map. O, fajne, można sobie takie rysuneczki porobić. To jest nasz sprzęcik. Nawet sobie można ikonki zmieniać, widzicie? Switch na przykład. Main device. Port configuration. O, tu można porty wyłączać. Nie, no bajer. Fajne. No to jeb, dawajcie, wyłączymy wszystkie porty. A, znika. Trzeba jeszcze raz. No ale to mały pikuś, to jest akurat mały problem. Ważne, że działa. Ja tutaj na diodzie nie zobaczę, czy one gasną, bo nie mamy ich w ogóle wpiętych, więc to nie wpływa na nic tak naprawdę. Dobra, chyba skończymy ten filmik. Najbardziej mnie cieszy to, że udało się to zrobić po angielsku, bo kurde, już się wystraszyłem, że będę miał po chińsku switch. Dokupimy sobie resztę gratów i mamy naprawdę fajny switch. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.